Witam Was po raz kolejny, właściwie to już nawet trzeci w tym odcinku. Dlaczego trzeci w tym odcinku? Otóż tak. Najpierw, gdy pierwszy raz podchodziłem do tego odcinka, skraszowała mi się misja. No i w rezultacie nie mogłem się wydostać z lokacji, ponieważ kropka, która oznakowała jakby moje wyjście, nie zadziałała.
Hello?
A potem drugi raz coś się nie zapisała nagranie
You boy, don't just stand there. Come and help.
What do you want, sir?
z
Why did you send for me?
tego odcinka.
I sent for you?
A żeby było śmieszniej, skraszował się zapis na następny zapis, który już zrobiłem.
Oh, yes, I did. Look at that plant, boy.
Więc
Magnificent, isn't it?
robię drugie podejście,
A crapula maxima fortissima.
właściwie już trzecie, do tego samego odcinka.
A rare and precious Venus flytrap.
Trzecie podejście do tej misji.
Unfortunately, there is a boy at this school, Darby Harrington, who was given such a plant from his father.
Zobaczymy, jak to wyjdzie.
His father is not a nice man. Darby is not a nice boy. They keep that plant to belittle my collection. There are two sides to biology, boy. Life and death. Do I make myself clear?
Very clear, sir. You want me to kill Darby Harrington. <laughs> Yeah, I'll get right on that.
Not the boy, boy! The plant, boy! Kill the plant!
Oh, right.
Osobiście wolałbym Derbiego. Roślina niczemu nie jest winna. No dobrze. Więc tak, teraz mamy się przebrać za snoba. No to jak mamy się przebrać za snoba, to idziemy założyć pullover, ale okazuje się, że mamy też zmienić fryzurę. Co oznacza, że te fryzury nie będą jakieś wybitne. Raczej będą dosyć daleko od tego, żeby były fajne. Albo nawet chociaż w miarę znośne. Zresztą sami sobie zaraz wszystko zobaczycie. W sumie jak tu jestem, to może bym kupił jakieś kwiaty.
Bo ciągle jakieś kobiety mnie zaczepiają, żeby dać im od razu ze 3 bukiety.
If I don't get that A, my mom will be so.
Yeah, taxes. The only things you can count on now. Have you ever seen that weird
Slide on in, relax.
No i mamy. Ojejku. O Boże. No to jest coś pięknego po prostu. No coś wspaniałego. O temu to tutaj to aż ma z operacją plastyczną, bo mu więcej pieków jakoś się zrobiło i skóra ma jakiś inny kolor. A to jest takie jeszcze 2 na 10 powiedzmy. No i fryzura na Rutkowskiego. Piękna po prostu. Dobra.
Tell your friends who does the best dudes.
Mamy gotowe. Mam tylko nadzieję, że uda się to poprawić na poprzednią fryzurę. Bo jak ja będę miał z takim łbem chodzić do końca gry, to na pewno nie będę mógł na to patrzeć i założę czapkę.
Cut sleep.
I po trawniku, pyk. Ups.
I heard that Miss
My daddy's gonna sue you!
I ups.
One day, I'll be sure thing.
Odszukaj cenną roślinę i zniszcz ją.
Well, I'm going to work at my father's firm this summer. He's making you work? What a bastard. Catch you later. I need to
There are not enough.
Full wypas normalnie.
So I asked Mother, why can't I access my
Hyc. Biedna roślinka. Cierpi.
No dobra.
Watch it!
Jeden załatwiony.
I must be dying.
Kiepskie ujęcie kamery teraz na scenę walki. O, ten oddał kole. Bardzo fajnie z twojej strony, że oddałeś kole. O! O ty, ty. Gotowy. Ty też oddasz kole? Nie. O, weźmy sobie psikacza może. Tylko się już nie przyda nam. <sighs> Mam nadzieję, że nic się tym razem nie zbaguje.
You want burial or cremation?
Ten powalony. I pyk, boczne kopnięcie. Jeszcze raz. Cios na wątrobę. Chyba.
Keep running, it won't help.
Leżysz, bandyto. Nie chcesz leżeć? No to pyk. Knockout.
My dad is going to sue you.
Ostatni raz jak walczyłem z tobą w pojedynkę, to nie bardzo mi to wyszło. Dopiero z Russellem cię mogłem rozwalić. No i źle to się zapowiada. Oj, nie dawaj się tak, Jimmy. Dobra. No, elegancko. Elegancko to się udało.
No sweat.
Run for your life. You better be.
I'm gonna catch you!
Uciekam.
I'm going to find
Może jak zobaczę tą swoją kobietę, to sprzedam jej kisa.
I can't tell Mom about that at all. She'd be so mad.
<laughs> Z dynamitem idę do niej.
You got some free time, baby?
I like you, Jimmy, but I probably shouldn't.
I've been thinking about
You know. Oh, Jimmy, that's so nice of you. Hey, Jimmy.
you. You're amazing, you know that?
<laughs> Hi.
All I need to do is
<laughs> You're so bad.
No i jaki ja jestem bardzo bad. Ona teraz będzie za mną łazić. Ja tylko chciałem HP. Bo chce mi się spać ogółem. Ta sprawa. Jaki ja jestem niedobry. No i oczywiście od razu przebieramy się. Coś na łeb trzeba założyć, przecież tak nie pójdę do ludzi. Dobra, i śpimy. Będziemy mieli tutaj geografię. Od razu zdradzę. I matematykę. I przyznaję bez bicia, że matematyki nie zaliczyłem poza pierwszym podejściem. Więc teraz będę musiał po prostu jakąś taktykę chyba sobie na to wymyślić.
Maybe I should abuse my authority and pick on someone innocent.
O, nie wjadę po schodach teraz.
What do you think about this place?
O ile geografię udało mi się zaliczyć, pomimo tego, że tam były zagadnienia, znaczy flagi były dotyczące Stanów Zjednoczonych, które nie, gdzie to nie jest absolutnie moją mocną stroną, jest wręcz, wręcz przeciwnie. Nie znam się na Stanach Zjednoczonych, gdzie co leży i raczej wszystko robię na czuja.
I wish someone
I to, co sobie przypominam, ewentualnie na przykład z Top Geara.
Hello, fellow student.
You gotta be human. I have better things to do. Leave me alone already. You are awful.
Kartka kopnij mnie.
What a lame-oid.
No.
I'm going to the I have to go.
Useless sissy.
What's going on?
What's cooking? You've told me all I need to know.
Dobra, idź sobie, idź, idź, idź.
Later. Miss the bell and I'll make your life hell.
I'll be.
Watch Somebody wants to
It would be nice if you showed your interest.
Tego nie chciałem.
Don't do that. You will not escape the long arm of the law.
Gegra.
Everyone to your seats, please. It's a big world we've got to cover today.
Może tym razem szybciej przynajmniej mi pójdzie, jak już coś będę z tego pamiętał. Dobra, to jedziemy. Alabama. Alabama, to tutaj był Top Gear.
Dobra, jedziemy. Minnesota, Minnesota, Minnesota. To chyba tutaj będzie. Montana. To nie było tu. Karolina Północna, no to wiadomo, że tu. Bardzo bym chciał kiedyś się wybrać do Karoliny Północnej. Bardzo mi się tam podoba. Taki jeden starszy youtuber tam mieszka i fajnie to wygląda. Nowy Jork już mamy. Dobra, Dakota Południowa. Nie pamiętam, gdzie to było. Arizona to tutaj. Teksas to był tu. Utah. Nie pamiętam, gdzie był Utah. Kalifornia to będzie tutaj. Florida. Florida będzie tutaj. Kansas. Nie pamiętam, gdzie był Kansas. Kentucky, Louisiana. O, Louisiana to tutaj, bo pamiętam, że przejeżdżali przez Louisianę. No dobra, Michigan. Michigan to chyba tu. Kansas to... Nie, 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 nie tu. Nie tu, nie tu, nie tu, nie tu. Nie przypomnę sobie. Kentucky. Tu. Dobra, mamy to już przynajmniej zaliczone. Kansas, Kansas. Gdzie ten Kansas był? Utah, Dakota. Kansas chyba na środku będzie tu. O. Teraz Utah i Dakota. Kompletnie nie wiem. Dakota Południowa chyba tutaj będzie.
A fair guess, but I'm afraid it's wrong.
No nie.
Nicely done, Hopkins.
No i dobra, troszkę szybciej wyszło. Wtedy to chyba miałem 5 sekund przed końcem, teraz parę sekund szybciej.
Did you see that?
Yes, Dr. Crabblesnitch, of course.
That was easy.
Maybe one day.
Oj, mamy dalej karteczkę.
Greetings, comrades. You can do your best, but I will defeat you.
It's terrible that our privacy is
Here comes the level 5 attack.
Uuu, ładnie mu teraz ciosę sprzed. O kurczę, jak on go leje. Ja pierdzielę. Jestem w ciężkim szoku.
Just look down.
You ever play dodgeball?
O.
I've got more important things to worry about.
I need more growth hormone.
I go powalili.
I hope the police got my application.
Makes the old, ugly kids get jealous.
I'm not listening.
I have to go practice.
Fight me, Dillweed!
Bye. Ever take visitors on a historical tour of the academy?
I don't know.
Bite me, dillweed! I hate you.
Stop that right now!
Have you ever played a game of Grottos and Gremlins? Thank God you're not
Did I make myself clear?
I want my mommy!
Zobaczymy, czy to zadziała i ktoś go kopnie w tyłek.
I wonder, did Harvey receive my application? I just don't understand the minds of troublemakers. I've got you in my sights.
Call me a twerp. Hi, want to be friends?
<laughs> What a laser brain!
Leave me alone. Want to be friends?
Chyba się dowcip nie udał. No dobra.
How can I be expected?
Yes, yes.
Okej.
That's enough chatter, people. Eyes on the board.
No i nieszczęsna matma. Ja mam tak słaby łeb matematycznie, że to jest szok po prostu. Co jest najmniejsze, to będzie najmniejsze. Co jest najszybsze, to będzie najszybsze. Ile widzisz trójkątów?
You're not even trying, are you?
Nie wiem, jeden.
Pay attention!
Źle. 18, żeby było 5, to będzie 13. Co jest najwyższe? To. Stuwa, to. 2, to będzie to. Najwyższe to. Która liczba jest największa? Ta. Co jest najniższe? To. Co jest najwolniejsze? To. 1 czwarta, 10, 2, 144,
Wrong.
szybko chciałem strzelić. Najniższe to 55, 13, 5, 8. Ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Najszybsze to. To. O, dobra, tym razem udało się zaliczyć, ale na serio, ja jestem tak słaby matematycznie, że to szok. Najmniejsza ta. Największe to.
I have to say, I'm more than a little surprised.
<sighs> Ja też jestem zaskoczony.
I should give lessons. Simple.
A ty co? Ty?
Just back off.
What are you gonna do about it?
That's the stupidest thing I ever heard.
It's my birthday, punk.
Why so angry?
Where's my present?
Your underwear too tight? I need a plan.
You don't want a piece of... I'm gonna bust your gut up and watch you bleed.
Co ty myślisz, że ja się ciebie boję? I pyk go.
Go on, really hit
O. Mi się upiekło.
I'm gonna tell someone right now.
No i dobra. No to co? No to chyba będzie wszystko z dzisiejszego odcinka. Idziemy zapisać. Mam nadzieję, że tym razem nic mi się już nie wysypie. I wszystko będzie ok.
See this?
O, jeszcze temu pomóżmy.
Get away from me!
When I'm done with you, your jaw's gonna be wide shut, and you'll be eating through a straw!
Everywhere.
Hang on, man! I'll get that sucker off your back!
Get closer! Come on, Pansy!
I'll break every bone in your scrawny little body!
Buzz off! Step back!
I shall...
Wyciągałbym go najchętniej za gacie, ale coś mi nie wychodzi to.
I eat whips for breakfast!
Wszyscy wytłuczeni. Ożenieni po chrześcijańsku. To idziemy.
Greetings, friend.
Wszystko chyba mamy. Tak. Dobrze. No to zapisujemy. Miejmy nadzieję, że nic się nie schrzani tutaj.
You want to get seriously hurt?
No dobra. Zobaczymy. Jeżeli będzie następny odcinek, znaczy, że już się nie kraszuje zapis, a jeśli już nie będzie odcinków, to znaczy, że się kraszuje i nie mogę sobie z tym poradzić. Dobrze, to tyle. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zapraszam do subskrybowania tego kanału i do usłyszenia przy następnym odcinku.